Gmina Podgórzyn chce wypowiedzieć umowę Miejskiemu Zakładowi Komunikacji w Jeleniej Górze. Taką decyzję większością głosów podjęli radni.
Radni podjęli korespondencyjnie decyzję, 13 głosów za, 2 głosy wstrzymujące się odnośnie wypowiedzenia umowy z miastem Jelenia Góra odnośnie MZK, aczkolwiek ta umowa dalej obowiązuje jeszcze do końca roku kalendarzowego i będą teraz nowe umowy podpisywane, ewentualne pertraktacje.
Jak argumentuje wójt gminy, koszty utrzymania komunikacji zbiorowej w tej formule są zbyt duże. 4 lata temu rocznie gmina płaciła około 900 tysięcy złotych. W tym roku wyniesie to około 1,5 miliona. W związku z trudną sytuacją spowodowaną koronawirusem do gminnej kasy prawie przestały wpływać pieniądze z podatku od nieruchomości. Drastycznie spadły także wpływy z podatku od osób fizycznych.
W styczniu mieliśmy 795 tysięcy, w lutym mieliśmy 535 tysięcy, natomiast za marzec mieliśmy tylko 306 tysięcy. Ostatnia tak niska wpłata, jeśli chodzi o ten miesiąc, to była w 2015 roku i to było 296 tysięcy. Czyli tak jakbyśmy wracali do poziomu sprzed 5 lat, a niestety koszty nie chcą tak spadać.
Kolejne lata według gminnych urzędników mogą być równie trudne. Wójt dodaje także, że nie podoba mu się polityka Jeleniej Góry.
Pewne rozwiązania wprowadza miasto, nie konsultując z nami. Dotyczy to przede wszystkim sfer różnych zwolnień, niezwolnień, ale to się wszystko później przekłada na dotacje z gminy. I praktycznie jesteśmy stawiani przed faktem dokonanym i nie mamy wpływu na to tak naprawdę, jakie będziemy ponosić koszty za chwilę związane z utrzymaniem tej komunikacji miejskiej.
Decyzja wójta i radnych zaskoczyła zarówno mieszkańców, jak i jeleniogórskie MZK.
Decyzja radnych z Podgórzyna nas zaskoczyła. Nie mieliśmy żadnych informacji, że coś uważają dzieje się nie tak, jakby chcieli. Obsługa gminy Podgórzyn oznacza gdzieś 2-3 autobusy więcej i 3-4 kierowców więcej.
Uważam, że to nie jest dobry pomysł, bo koszty wzrosną, a po prostu komunikacja będzie zaniedbana.
Do tej pory tak dobrze kursują autobusy czerwone, nie pasuje.
Wypowiedzenie umowy z MZK nie oznacza, że nie będzie komunikacji w gminie Podgórzyn. Do urzędu zgłosiło się już kilka firm, które mogłyby zapewnić transport zbiorowy. Dzięki temu kursów mogłoby być znacznie więcej, ale i nie tylko.
Planujemy pozmieniać trasy, ale przede wszystkim chcemy zapewnić obsługę jak największej liczby naszych sołectw i mieszkańców. Na dzień dzisiejszy na przykład pozbawione całkowicie komunikacji jest Miłków, Ścięgny, Głębock. I chcielibyśmy tą komunikację w taki sposób zorganizować, aby jak największa ilość tych miejscowości została ze sobą też skomunikowana, żeby nie było takiego wykluczenia.
No to rozwiązanie by było, tylko jaka będzie cena biletu.
Po ewentualnych zmianach ceny biletów mają pozostać takie same. Nad wypowiedzeniem porozumienia z jeleniogórskim MZK zastanawia się jeszcze jedna gmina z powiatu jeleniogórskiego.